Witam Was serdecznie w nowym zestawieniu newsów ze świata zimnych drani. Dzisiaj pogadamy o słabym zachowaniu ze strony Jakuba oraz streamie I R L Denisa, na którym próbował zjeść sushi. Zapraszam Was do oglądania. Dobrze, zacznijmy od streama I R L Denisa wraz z Tomkiem Cipuszko. Denis pierwszy raz próbował zjeść sushi, jak widać to nie był za dobry pomysł, bo wyszedł w restauracji na typa, który raz do roku idzie do drogiej restauracji. Nie wiedział kompletnie, co tam się dzieje, Tomek próbował mu pomóc w tym, lecz no niestety się nie udało. Parę razy prawie że zwymiotował, robiąc wstyd sobie i Tomkowi. Masakra.
Łapiesz sobie od boku, łapiesz sobie pyk i sobie ładnie
Czemu ludzie... Co to jest,
Jak ty to
przenosisz.
kurwa?
zrobiłeś?
Franio i Liza wersja gejowska.
I sobie ładnie przenosisz, nie?
Wow!
No, brawo!
Co to jest?
Ej, nie zjem tego.
Cholera.
Zjesz.
Nie zjem tego.
Dasz radę.
Po piętnastu minutach namawiania Denisa na zjedzenie sushi w końcu dał się namówić, ale nie tak normalnie. Tomek podał mu romantycznie sushi do buzi, no zobaczcie tylko na to.
Patrz, bierzemy pyk, bierzemy pyk, dzioba. Lokomotywa jedzie. <laughs> Dawaj. Gryź.
Ja pierdolę. Masakra, co za wieśniak. Przyjść do restauracji i zwymiotować. A to tylko nie raz.
Gryź, gryź. Miel to, kurwa.
No mały. <laughs> No nie dam rady tego przełknąć, bo się zeżygam, kurwa. Jak to można jeść?
Przecież ty się zżygasz tutaj, kurwa. No dawaj.
Eins, zwei, drei. Gryzę.
Gryź, łykaj to, łykaj to, łykaj do końca, kurwa, do końca.
Nie przejdzie. Nie przejdzie mi to przez gardło. O, kurwa. Nie zjem. Nie zjem. Ostatni na testa. Ostatni. Kurwa, zjem go. Tego jem. Chuj mnie to interesuje, jem go. Kurwa. A. O kurwa.
Ej, zżygałem się chyba.
Nie dość, że tak się zachowywał, to wraz z Tomkiem potrącili biednego pieska, uciekając z miejsca zdarzenia.
Psa przejechałeś! Kurwa! Co ty robisz? Idioto!
Po tej tragicznej sytuacji przechodzimy szybko do afery cheaterskiej. Jakub oraz Tiger Szczot tak odjebali, że to chuj. Nie spodziewałem się, że tacy ludzie mogą latać odjebani. Wielki Jakub, który banuje ludzi na Five City, sam lata odjebany. O co tutaj chodzi? Na serwerze dla zabawy takie coś robić? Tragedia.
Afera goni aferę. W dniu wczorajszym pożegnaliśmy się z piętnastoma zawodnikami z serwisu. Jest to strasznie duża strata, bo na serwerze zostało już dziesięć osób. Nikt już nie gra, więc tutaj mamy ten problem. Natomiast idąc dalej, ee, nie no, nie zostanę sam, wpuściliśmy kolejne dwadzieścia osób i kurwa ludzie już mają wszystko ogarnięte, także wyjebane jaja. Niestety doszło do tego, czego się obawiałem. No i wyszło, że tu ja myślałem, że max jedna, dwie osoby będą, może pięć w piku, a się okazało, że nawet kurwa ten z, z kurwa półgłówek Eden nawet napierdalał na X-rayu. Ile osób teraz na serwerze? pięćdziesiąt. Pierwsza osoba, zaraz będę wam czytał. Pierwsza osoba z listy Schindlera, znaczy kurwa z listy cheatera. O O Jakub z wynikiem trzy i pół procenta. Jakub wykopał pięćdziesiąt dwa tysiące stone'a, z czego dwa tysiące diamentów. Żebyście mieli porównanie. Gieras, który kopał legitnie, tych procentów ma jeden, jeden i pół. Zaraz za nim Tiger Scott z wynikiem pięć procent, trzydzieści pięć tysięcy deep slate'u, dwa tysiące diamentów. Tiger to się w ogóle nie pierdolił.
Szkoda gadać, biedny jajek siedzi na banie za nic. Dobra, widzimy się wkrótce.